Ale słuchajcie, on w jednej z ostatnich wypowiedzi, też dotyczącej właśnie Nawrockiego, bo dlatego o tym mówię, skrytykował strasznie Nawrockiego, że Nawrocki pozwala sobie na kult siły, a jeżeli według niego, według tego profesorka Matczaka, jeżeli ktoś właśnie uprawia ten kult siły, to wtedy, jeżeli ktoś uważa, że lider powinien być silny, to uwaga, to są jego słowa, jest masochistą społecznym. Rozumiecie to?
Nie.
<laughs> Czyli on uważa, ten Matczak, nie? Który jest profesorem na Uniwersytecie Warszawskim, że lider chyba, jak rozumiem, powinien być słaby, nie? Że, że, że im słabszy, tym lepiej, nie? Jakiś ciamciaram ciamkowatość niech będzie, nie?
Taki lekko kobiecy powinien być.
Czyli albo trzydzieści kilogramów niech waży i niech nic nie może zrobić, niech dyskutuje cały czas, nie? Ty, ja się zastanawiam, ty, Matczak, ty na przykład skąd ty czerpiesz, ty widziałeś gdzieś w przyrodzie na przykład, że lider jakiegoś stada, nie, że zostaje, a my teraz lwy sobie chodzimy i tygrysy na przykład i szukamy lidera. O, ty jesteś najsłabszy, niedługo chyba wywiniesz swoje łapki do góry, to chodź, zostań liderem. <laughs> Będziesz przewodniczył stadu na przykład, nie? Ty, co oni mają w głowie? Co ten Matczak ma w głowie?
Ale ty, Sławek, muszę ci...
I on tym swoim poważnym profesorskim językiem wbija ludziom tę ciemnotę. To jest taki szkodnik, to jest nieprawdopodobny szkodnik.
No, a to jest, ale to jest, to, to jest model mediów, nie? Gdzie takich i tej propagandy, gdzie wszystko można powiedzieć i wszystko staje się tezą, byleby ją nagłośnić. No zwróćcie uwagę, zobaczcie, no to gadanie, że to, co oni narobili teraz z tym K P O, że to jest wina PiSu.
Tak.
No to jest nie...
<laughs> Tak, wszystko można.
Albo że ci imigranci, co ich Niemcy cofali, że to są ci, co ich PiS przywiózł, tylko gdzie mają te wizy?
No, ale no,
Ale widzisz, Sławek, ty to jednak jesteś po prostu, wiesz, ty jesteś takim, takim prymitywnym prawicowo-katolem.
tak, to pełna zgoda.
To po prostu, to, to po prostu wylazło z ciebie, to, to jest ta y, toksyczna męskość z ciebie wy, wylazła, tak, te, te wszystkie najbardziej prymitywne instynkty.
Absolutnie. Tak, tak.
Przecież człowiek to nie zwierzę.
Tak.
Człowiek to nie zwierzę.
Tak, tak, <laughs> zgadzam się.
Nie wolno tak myśleć o człowieku. Człowiek to jest skomplikowana istota, która może mieć jedną z pięćdziesięciu sześciu albo więcej płci, jak, jak sobie tego zażyczy.
Nie, ja siebie, ja bym siebie Tak.
I nie można mu po prostu mówić, jaki ma być, a że jeszcze silny, prymityw taki, co tam w oknie Belwederu mówi, w koszulce wychodzi czarnej takiej po treningu, że to nie, to nie.
Tak. To ja